Z nami Bartłomiej Zamęcki, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Znany na Dolnym Śląsku działacz judo.
No nie mi to oceniać, myślę, że tak.
No, mój chłopak, mój syn trenuje judo, także widziałem pana bardzo, bardzo wiele razy.
To na pewno się zgadza.
Jest pan trenerem kadry w Qazaq Kuresi, nowy sport tutaj na naszej ziemi. Odbywały się już Mistrzostwa Polski, ale Mistrzostwa Europy po raz pierwszy. Mógłby nam pan powiedzieć tak w skrócie, jakie są zasady walki naszym słuchaczom?
Zgadza się. Jest to nowy sport. Odbyły się w tym roku drugie Mistrzostwa Polski Qazaq Kuresi, w zeszłym roku były pierwsze. W skrócie można powiedzieć, że bardzo podobne do zapasów i do judo. Jeżeli zostaniemy tak podobnie jak w judo wywróceni na całe plecy, to walka automatycznie się kończy. Też nie można łapać od pasa w dół, czyli podobnie jak w judo. Aczkolwiek jedna taka definitywnie mocna różnica jest taka, że pierwszy kontakt ciała z matą daje punkt, czyli podparcie się ręką to jest jeden punkt, przykląknięcie się na kolano to jest jeden punkt i tam poszczególne fazy ciała jak dotykają, to są poszczególne punkty. Także zdecydowanie moim zdaniem łatwiej się ocenią.
Słyszałem, że dogrywka ma też swoje specyficzne zasady.
Tak, dogrywka nazywa się Beldysu. Czerwony zawodnik i niebieski zawodnik. Czerwony ma zawsze prawo pierwszy złapać uchwyt rękami za pas. I są trzy zasady, żeby ten remis, że tak powiem, wygrać. Kto pierwszy puści pas, przegrywa, kto pierwszy upadnie, przegrywa i kto pierwszy zostanie wyniesiony, podniesiony i wyniesiony za matę również przegrywa.
Ilu zawodników wystartuje z Polski na Mistrzostwach Europy?
13. Jest takie prawo organizatora. Od tego roku wywalczyliśmy, że każdy zawodnik, przepraszam, każdy gospodarz może wystawić po dwóch zawodników w każdej wadze. Jeden zawodnik się starał o obywatelstwo polskie, jest w trakcie załatwiania, niestety nie zdążył załatwić sprawy na czas i wystartuje 13, miał wystartować 14 zawodników.
Czyli mamy 7 kategorii.
Tak jest. 60 kg, 55, przepraszam, kilogramów, aczkolwiek w tej wadze nie mamy takich bardzo dużych osób w Polsce, żartuję, osób bardzo małych, niskich, lekkich. I 55 kg, 60, 66, 74, 82, 90, 100 plus 100.
Wagę trzeba trzymać codziennie, czy po ważeniu już można sobie pozwolić na więcej?
Nie, można sobie pozwolić na więcej, nie ma żadnych przeciwwskazań. W judo jest to 10% masy ciała następnego dnia, także nie można za dużo też, że tak powiem, się nawodnić, skonsumować pokarmu.
Na takim poziomie Mistrzostwa Europy są już jakieś badania antydopingowe?
Tak, są badani medaliści Mistrzostw Europy na antydoping.
W naszej kadrze są sami judocy, czy mamy też jakichś zapaśników klasycznych na przykład?
No teraz się akurat zdarzyło, że sami judocy. My judocy mają tą przewagę po prostu, że bardzo mocno pracują nogami, czyli wykonują techniki nożne, które są bardzo przydatne do obalania przeciwnika. No, zapaśnicy ewentualnie tylko klasyczni, ale no niestety mniej operują nogami, więc są bardziej podatni, że tak powiem, na no, utratę punktów.
No i judocy mają też tą zaletę, że chwytają, prawda, naturalnie w swoim sporcie bazowym, zapaśnicy trochę inaczej.
Dokładnie. Mamy kureski, czyli podobne do judo takie stroje, więc łatwiej judokom jest złapać niż zapaśnikowi zapiąć klamrę. On też łapiąc za judogę czy tam za kureskę, no nie czuje za bardzo uchwytu, więc tutaj to trochę traci jakby czucia w walce.
Mamy już jednego mistrza Europy, Sebastiana Marcinkiewicza. W tym roku walczymy u siebie, także pewnie trochę medali będzie.
Nie chciałbym niczego mówić, to jest tylko sport. Chciałbym powtórzyć, może nie ja, chciałbym, żeby moi zawodnicy powtórzyli sukces z poprzedniego roku, bądź lepiej. To jest tylko sport, może być dużo lepiej, może być tak samo, może być troszkę gorzej. Aczkolwiek wierzę, że swoich zawodników są dobrze przygotowani, dobrymi judokami są, więc myślę, że będzie dobrze.
To ile krążków było ostatnim razem?
3. Mistrzostwo Europy 82 kg Sebastian Marcinkiewicz, kategoria 90 kg Tomasz Szczepaniak z Opola wywalczył brązowy medal. I w kategorii Absolute, czyli taki open, taki wszechwag, Tomasz Tałach przegrał jedynie w półfinale z aktualnym mistrzem świata w judo Guramem Tutaszwili i później wywalczył brązowy medal w kategorii Absolute Open.
Coś o nagrodach dla medalistów możemy powiedzieć?
Jasne. Każdy zwycięzca dostaje $1000. Później następne $800 drugie miejsce i $600 trzecie miejsce w każdej kategorii wagowej. A natomiast w absolucie, czyli w tej kategorii wszechwag, Open, jest za pierwsze miejsce $3000, za drugie $2000 i za trzecie miejsce $1000. Myślę, że to są całkiem pokaźne sumy do wygrania dla tych młodych sportowców.
No tak, są to ciekawe sumy, to prawda. No cóż, w takim razie życzę szczęścia i żeby tych medali było więcej nawet niż 3.
Przekażę zawodnikom szczęścia, rozumu, zimnej głowy i myślę, że przygotowanie starczy na to, żeby powalczył o medale.